Witam was, amigos. Z tej strony oczywiście Sierciu Albinos. I mamy <clears throat> grę, którą znalazłem na Game Jolcie. Nazywa się This is Forever. <clears throat> Wróć. <clears throat> Bo miałem voice cracka. This is Forever. Dobra, lepiej tego nie powiem. Ta gra to ma być coś w stylu eksperymentu, czegoś w stylu hej, sam znajdujesz sobie fabułę, odnajdujesz jej elementy, które potem układają ci się w całość. Całość, która jeszcze nie wiem, co będzie robić. Jeszcze nie wiem, jakiego będzie charakteru. Ja tylko wiem, że sam muszę poszukać fabuły. A co będzie tym, co będzie dawać mi fabułę? Tego nie wiem. Gdyby nie to, że się trochę psują cienie, to by było pięknie. To ta gra jest naprawdę ładna jak na Unity. W sensie jak na Unity, które jest non-profit. Nie, co? Nie, nie chodzi mi o non-profit. Mi chodzi o to, że darmowa gra indie. Gitara akustyczna. Sześciostrunowa, o ile się nie mylę. Gitara. Nasza postać jest muzykiem? Ja pewnie próbuję to analizować, a to pewnie chodzi o to, jak gameplay działa na muzykę. Ty, jest tu podskok, który no nic nie daje. Ale pewnie to było robione na zasadzie podstawowego movementu Unity.
Der. A co się stanie, jak wejdę do wody? Wow, fajne. A. Tędy już wlezę. Tak szczerze nie mam trochę co mówić o tej grze. Co my tutaj mamy? Wędka. I tam jest drugi przedmiot, trzeci już przedmiot. To jezioro chyba powinno być większe. W ogóle fajne jest to, jak zrobiono ten efekt filmowy. I szczerze myślę, że ta gra by miała fajny vibe roleplayu, że my wymyślamy własne historie dotyczące rzeczy, które znajdujemy. Klucz od domu. Przejdę gdzieś tędy? Nie. Jak teraz tam zejść? Tego nie wiem. Na pewno nie tędy. Wow. A nie, to tak powinno być, bo tutaj jest wysuszone. Okej. Ta gra nie miała być w pełni grywalna. I to nie są takie bugi, że psuje to rozgrywkę, psuje imersję. Nie. Ja po prostu jestem wścibski. Fajna miejscówka.
Szczerze to ma mocne indie vibe, czyli no jak większość gier Game Jolta. W sumie Game Jolt został stworzony po to, aby zebrać wszystkie gry indie, jakie powstają, a przynajmniej wszystkie gry indie, jakie użytkownicy chcą mieć na tej platformie. Osobiście polecam Game Jolta. Itch.io jest też dobre, ale łatwiej się tam na minę załadować. Ja całkowicie rozumiem decyzję Game Jolta, żeby usunąć miny, czyli gry NSFW, taktycznie nazywane Shreks. Bo ja to w pełni rozumiem, ja sam... O! Czyli to nie działa na zasadzie itemów, tylko na zasadzie progresu. Bo teraz dodała się głębia. O, ten bas był tu piękny. Aż kusi mnie nie sprintować w tej grze. I tak, mam lekko frame drop. Okej. Szczerze, ta gra ma ładny vibe. Co to? Potłuczona szklanka. Interesujące. Ogólnie powiem tak, jeśli ktoś by... Chwila, bo mi zaraz zadzwoni. Oj, nie ten dismiss, dobra, to mi o 7 zadzwoni. I tak, nagrywam to o 5:30 w sumie. Tak czy inaczej. <clears throat> Ej, ja coś czuję, że nie będę się odzywać w tej grze, bo ta muzyka jest przepiękna. Można powiedzieć, że ja tą grę gram tylko dla muzyki. Mówiłem, że mi zadzwoni. Dobra, następną siódmej mi zadzwoni. Ciekawe, co tutaj będzie. We love you. Children's Note. Ja mam odczucie, że to jest przedstawienie pamięci. Że jesteśmy osobą, która zapomniała wszystkiego i przypominamy sobie rzeczy. Albo przypominamy sobie rzeczy tuż przed śmiercią.
Tak prezentuje się This is Forever. To jest 7-letnia gra. Więc no, grafika nie jest najlepszych lotów, ale to ma w sobie to coś. To nie ma przekazywać jakiejś super fabuły. To miało przekazać jedno. Są rzeczy w życiu, które są na zawsze. Adios, moi amigos. Z tej strony był oczywiście Sergio Albinos. Adios.